A ja Was dzisiaj zabieram do najbardziej magicznego miejsca, jakie znalazłam do tej pory we Francji. Pewnie widzicie jezioro przebijające się przez drzewa i żeby się tam dostać, trzeba było trochę się nachodzić i to głównie po stromych wzgórzach, ale miało to swój urok. Kiedy dotarłyśmy na miejsce, miałyśmy trochę rzeczy do opłukania po poprzednich tripach, więc uwaga, bez detergentów. Przepłukałyśmy sobie rzeczy i korzystając z przepięknej pogody rozwiesiłyśmy je. Jeszcze raz?
Poleżymy sobie tam na dole?
No, pewnie.
Wiesz, że tam psy biegają? Zapadał się.
Tak. Low battery.
My się szykujemy powoli do wyjazdu, więc ja sprzątam. Madzia zrobiła właśnie obiadek i przywiozłyśmy sobie tortellini z Włoch. Jesteśmy we Francji, w takim pięknym miejscu. Ja idę jeść. Po kilku godzinach na trasie najpierw jechałyśmy super pięknymi uliczkami, wsiami i później zjechałyśmy na autostradę i zaczęła się ogromna wichura. Jest szósty stopień w skali Beauforta, 40 km na godzinę, więc miotało naszym autem tak, że ja ledwo co mogłam kierownicę utrzymać. Auto jest dosyć lekkie. Auto jest lekkie, ono nie jest mocno obciążone, więc ono naprawdę latało konkretnie. I chyba zostajemy tu na noc, bo nie da się ujechać, a mamy jeszcze 300 km do naszego pierwszego celu, który jest zaraz nad Lyonem. I zostaniemy tu na noc. Nawet jak siedzimy w aucie, to telepie nami niesamowicie. Wjeżdżamy. Wieje strasznie, ale jedziemy. Jedziemy.
Jedziemy.
Na nasz nocleg. Gdzieś za Lyonem.
Tak jest.
Bo musimy się dostać pod Paryż, bo Madzia ma niespodziankę. Si, señorita?
Si.
Si. Zajechałyśmy sobie w takie piękne miejsce. Jesteśmy gdzieś na wsi we Francji. Dokładnie tu Wam pokazuję, gdzie jesteśmy. I jest tu pełno kamperków. Zaraz za mną jest jeziorko. Tam, o, można się kąpać. I my sobie zaparkowałyśmy z Madzią tutaj. I mamy taki piękny ogródeczek. O. Hejo!
Hejo. Ready?
To jest, ready. Idziemy się myć. W naszej prywatnej przestrzeni. W naszym malutkim ogródku. Jest super słodki. Nie?
Jest cute.
Cute.
O, tam gdzie widzę tą, dobra? Tak, poleję.
Dobra, muszę się ubrać. To jadź, a ja pójdę po mięsko.
Wszystko jest gotowe. Mhm.
A mamy to mieszadełko w ogóle? Jest takie trochę mięsko na burgerki. Tu się wszystko zje. Nie no, mięso będzie super. Wiesz, co ja mam? Sos śmietanowy do nuggetsów.
Dobra, reszta dla ciebie.
Ale jest soczyste.
Mhm.
O, to jest całe od tłuszczu. Trochę pryskał ten tłuszcz. Mięsa zjeść się nie dało, bo było super gumowe. Madzia, ty zjadłaś w ogóle coś z tego mięsa?
Takie ochłapy.
Tak trochę, nie? Ale zupę z tego zrobiłyśmy wczoraj. I zupa wyszła dobra.
No, zupa wyszła bardzo dobra.
Dobra, trochę tłusta, ale dobra. I jeszcze mamy cały garnek zupy, więc chyba sobie dziś jeszcze zjem. Ale fajnie, cieszę się, że się umyłyśmy. Znalazłyśmy sobie taką prywatną przestrzeń. Tutaj nasz ogródeczek, gdzie możemy się myć i nikt nas nie będzie podglądał. Tak. I tu chyba truskawki rosną. Jestem przekonana, że tu są truskawki. Pokażę. Jak truskawki wyglądają, nie? Madzia, jestem przekonana, że to są truskawki, wiesz?
Ale nic nie jedz.
Dobrze, nic nie będę jadła.
Madzia się śmieje, bo ja jem wszystko, co znajdę. Na drzewach czy na krzakach. Więc ja mówię zawsze, ej Madzia, patrz co znalazłam. A Madzia na to, nie jedz tego. I tak jest. A i tak już się ze mną najadła mirabelek. Borówek. Jeżyn. Groszku. Dzikiego. I kupiłyśmy chipsy. I niby są naturalne. O, a te naturalne to są tylko solone. I te w ogóle są takie jeszcze te ancien, czyli że takie starodawne. To one też są solone. Jakby tylko solone jedli. Nie?
Mhm. Słabe.
Jakby tam smaków nie było. A kupiłyśmy jakieś te z ziołami, to było niedobre. Nie wiem, czy wyprać sobie rzeczy w sumie. Bo nabrałyśmy sobie wody, bo na stacji można sobie zatankować wodę za darmo, na większości. I pojechałyśmy na jedną stację przy autostradzie i tam było, że trzeba wrzucić jeden żeton, a żetony są do kupienia na stacji. I my już mówimy, no już byłyśmy na tej stacji, a ta stacja już daleko od tego miejsca, gdzie się tam tankuje wodę. I mówimy, nie, dobra, to jedziemy dalej, trudno, kupimy sobie najwyżej wodę. I nagle podchodzi jakiś facet z takim, mówił po polsku do nas, z akcentem chyba ukraińskim i nam pokazał, gdzie można sobie nalać wodę za darmo. Więc napełniłyśmy 3 butle, takie 5-litrowe, więc mogłyśmy się dzisiaj wykąpać na spokojnie. I zrobiłyśmy sobie też z tego jedzonko. Tak było. O. Szukałyśmy w Disneylandzie miejsca parkingowego i z jednego miejsca, z jednego parkingu odsyłali nas na drugi. Na drugim się okazało, że nie ma możliwości wjazdu gdzieś, gdzie jest wyższy samochód, powyżej 2 metrów, więc nie dało się wjechać. Później znowu gdzieś tam pojechałam, znowu mnie odesłali gdzie indziej i tak mnie rzucali przez godzinę z jednego parkingu na drugi, więc znalazłyśmy sobie małe miasteczko obok Disneylandu i tu sobie zaparkowałyśmy. Jest niby, że w niedzielę nie ma tego zakazu postoju, w zasadzie nakazu do 2 godzin, więc może nam się uda i może nic się nie stanie. Więc będziemy tu stać przez cały dzień w tym miasteczku.
Myśmy stanęły w takiej okolicy. I nie musiałyśmy płacić 40 euro za parking w Disneylandzie.
No.
A jesteśmy, ile? 25 minut chyba pieszo.
25 minut.
25 minut pieszo od Disneylandu. Więc to jest najbliższe miasteczko. Na tym parkingu jakaś kobieta wjechała nam w tyłek, ale uciekła. Madzie odwiozłam na samolot i przez następne miesiące będę podróżować sama.